My mamy w programie, żeby jak najwięcej pomóc ludziom zadłużonym, że lichwa zabija. Teraz e, e, oligarchia, no po prostu kiedyś pracował jeden człowiek, e, mąż, i zarobił i starczyło na wszystko, a teraz e, mąż, żona i nie idzie dopiąć końca z końcem. Po prostu kredyty nas wykańczają. I y, nasza partia, y, nie wykluczamy, żeby nie podzielać innych y, programów. Y, dąży do tego, żeby y, oddłużyć Polaków. Y, jest taki pan sędzia, który oddłuża Polaków i y, jeśli się do niego ktoś zwróci, bo niestety, ale każdy y, dział, a szczególnie rolnicy, są bardzo zadłużeni. Jestem z rolnictwa i tak samo to mleko, które teraz od nas biorą, to jest za złotówkę. Kiedyś się równało litr ropy z litrem mleka, a dzisiaj my mamy pięć złotych, a litr mleka mamy złotówkę. Po prostu jest rolnictwo nie dość, że upada z powodu kredytów, z powodu e, nadmiernej, e, jak to się mówi, zaciągniętych e, tych kredytów, to jeszcze e, jesteśmy zmuszani do ciężkiej pracy. No wiadomo, że do sześćdziesiątego siódmego roku, a rolnik to tak do śmierci. I e, my mamy e, swój program e, Krajowego Ruchu Polaków, ale może e, ja przedstawię, w jakim, spo-, jakim sensie można pomóc niektórym ludziom, którzy się zwrócą do pana Ernesta. To jest materialne odkrycie z Pisma Świętego, to odkrycie kodu genetycznego finansowego w każdym ciele żyjącego człowieka od urodzenia aż do śmierci. Banki się zestarzały, niepotrzebnie zaś, niepotrzebne zaś kod genetyczny finansowy wprowadzany w życie, likwidujące banki na całej kuli ziemskiej. Informuję, że każdy rodzący się człowiek bez względu na płeć przynosi na świat inną wartość finansową własnego kodu genetycznego. Banki przestają udzielać na kuli ziemskiej pożyczek, zaś państwo, gdy potrzebuje pieniędzy, pobiera je z nieskończonej ilości kodów genetycznych, finansowych własnych obywateli, że obywateli, oczywiście za ich zgodą. Nadmienić należy, że wszyscy obywatele na kuli ziemskiej otrzymują odkrycia za darmo, zaś obowiązkiem państwa, w którym żyje obywatel, ma obowiązek wykupić dane odkrycie za kwotę biliona euro.
E, drugie materialne odkrycie z Pisma Świętego to odkrycie likwidacji odsetek z życia społecznego w Polsce, Europie, na świecie. Obecnie płacony odsetek jest grzechem śmiertelnym. Więcej, podręcznik szkolny, dekret numer jeden z dwudziestego siódmego piętnastego roku. Są ustawy, które mówią, e, podpisane są przez pana Tuska e, z piętnastego roku i w sali kolumnowej we Warszawie, że można nie spłacać kredytów, jeśli, ale to musi przez sąd się oprzeć.
To znaczy upadłość konsumencka. O to chodzi, tak?
Tak, ale e, o, jest takie coś jak e, upadłość konsumencka, ale można jeszcze e, odsetki odzyskać. Odzyskać odsetki od spłaconych kredytów od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. E, tu jest odkrycie Perpetuum mobile. Obywatele danego państwa po wykupie odkrycia i jego obywatele danego państwa po wykupie odkrycia jego instalacji znajdują się w biblijnym raju na ziemi. Brak biednych, bezdomnych. Po prostu każdy ze swojego kodu genetycznego będzie miał własny pieniądz, ale na to potrzebne jest powołanie ministerstwa i Polskiego Ziemskiego Banku Narodowego. Nie ma innego wyjścia.
Ale co to znaczy, że z kodu, z kodu genetycznego?
Musimy się odłączyć od Światowego Banku.
Ja tego nie rozumiem.
Tak.
Ale to, co to znaczy, że z kodu genetycznego?
Tak, każdy, który się... Tak, bo skąd sobie się biorą teraz pieniądze? Pani powie. Przecież one są fikcyjnie tworzone, wirtualnie. No jest tak czy nie? Każdy bank po prostu tam pożyczy, tam pożyczy, tam pożyczy, tam za wielkie pieniądze to znowu odda. Powiedzmy, rolnik płaci i ciągle, ciągle mają zyski i żyją, jak to się mówi, na, na naszych... E, a my ciągle jesteśmy tylko do pracy zmuszani.
Na naszej produkcji. Na naszej ciągłej produkcji.
Tak.
Oni wytwarzają, oni wytwarzają wartość pieniądza, która jest wirtualna, nieistniejąca, nie mająca nic, dodają do niej wartość, nadają człowiekowi informację, że to jest wartość jako takowa i za nią jest wymiennik produkcyjny.
Tak i, i nieustannie, nieustannie. Tak, to jest...
Czyli jeżeli rolnik produkuje, to jest nie mając nic, ma się wszystko.
Tak, to jest tak zwana oligarchia finansowa. No dokładnie, dokładnie.
Taka jest zasadność. Jeżeli chodzi o, o człowiek produkcyjny, a, a rządząca elita, która tak naprawdę wklepuje tylko cyferki w komputerach komp- bankowych.
I teraz... E, e, tak, tak, dokładnie.
Taka jest zasadność.
I pan Ernest e, tutaj e, robi takie pozwy sądowe.
Światu, istniejącego świata.
Kto się do niego zwróci e, z umową kredytową, można e, po prostu, e, jeśli ktoś nie płaci, czy komorników blokujemy i odzyskać, odzyskać e, odsetki, które się płaciło, które są grzechem do płacenia. Tak wygląda z Pisma Świętego.
No i lichwa karna, no.
No oczywiście, oczywiście. I tutaj e, te pozwy, i tutaj mówi o tym również rezolucja.
No, którą po prostu nie ma czasu, żeby tu... Y, ja to na następne do Krakowa pokseruję i porozdaję i w ten czas będzie we większym gronie to rozpowszechnione. To jak, jak myślę, to w Krakowie, nie? I postaram się materiały poprzywozić i porozdawać, żeby było bardziej to dostępne. Dziękuję bardzo.